Najpierw Leclerc, potem Gasly, a teraz Ricciardo. Monza, szczególnie ostatnio, ma coś w sobie, że chce się tutaj wracać, że chce się oglądać wyścigi, nie mylić ze sprintami. Na Monzie dała również o sobie znać ta niezwykła siła przyciągania Hamiltona i Verstappena, która sprawiła, że obaj z niedzieli wywożą okrągłe zero. Zdecydowanie jest o czym rozmawiać, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, 12 września, Daniel Biały, Echa Padoku. Oni ponownie to zrobili, oni ponownie dotknęli się na torze. Tak dzisiaj krzyczeli komentatorzy na całym świecie, ale zanim o tych wyczynach Hamiltona i Verstappena dłuższą chwilę poświęcimy McLarenowi. McLarenowi, który czekał na kolejne zwycięstwo aż 3213 dni. McLarenowi, który ostatni raz ukończył wyścig na pozycjach 1-2 w 2010 roku. Co ważniejsze, McLarenowi, który wygrał dzisiaj ten wyścig nie dzięki szczęściu, ale dzięki argumentom. Duma to słowo, które przewijało się dzisiaj bardzo często w wypowiedziach Andreasa Seidla oraz Zacka Browna. Parafrazując słowa klasyka, McLaren wrócił z bardzo dalekiej podróży, po drodze starannie dobierając ten zespół techniczny, po drodze starannie dobierając kierowców, po drodze starannie budując od nowa tą operację wyścigową. Zak Brown zdaje się być kluczem tej zmiany, bardzo pozytywnej zmiany w McLarenie. Andreas Seidl z kolei dał spokój oraz ogromną dawkę wyścigowej wiedzy i doświadczenia. Zak Brown żartował dzisiaj, że to on zatrudnił Andreasa Seidla i to był najważniejszy krok, bo od tego momentu Andreas Seidl wykonywał całą brudną robotę i dzięki temu dzisiaj Zak Brown mógł cieszyć się smakiem szampana na podium. Obaj kierowcy McLarena byli dzisiaj pod ogromną presją, obaj zdawali sobie sprawę, że jeżeli oprą się tej presji, mogą zrobić coś dużego i to właśnie zrobili. Dla Ricciardo to zwycięstwo znaczyło chyba więcej niż każde inne odniesione do tej pory w Formule 1, o czym mogą wskazywać, czy na co mogą wskazywać łzy, które Daniel Ricciardo miał w oczach, kiedy stawał przed kamerą telewizji Sky Sports. Nigdy nie przestałem wierzyć, to słowa Daniela Ricciardo. On mówi, że jeżeli się coś kocha, jeżeli się w coś mocno wierzy, to nigdy nie wolno się poddawać. Tak trochę metaforycznie nam się tutaj dzisiaj zrobiło, metafizycznie, no ale Monza ma w sobie coś niezwykłego, co powoduje, że takie górnolotne określenia mogą się pojawiać. Daniel Ricciardo zapytano o to, czy wrócił na dobre, odpowiedział: dzisiaj mogę powiedzieć, że nigdy tak naprawdę nie odszedłem. Przyznał, że kiedy prowadził ten wyścig, wiedział, że nikt nie jest w stanie mu tego odebrać. Mówił sam do siebie, rozmawiał sam ze sobą. To zwycięstwo odebrać mógł dzisiaj partner zespołowy. Lando Norris mówił, że kusiło, że czuł, że ma więcej tempa w samochodzie, ale on najbardziej W tej chwili szanuje zespół, dla niego najważniejszy jest interes zespołu. Zapytał, co ma zrobić. Zgody na bezpośrednią rywalizację nie było, dlatego zadowolił się drugą pozycją. To jest dojrzałość tego młodego kierowcy, ale to też jest wynik dojrzałości tej całej operacji wyścigowej. Każdy wie, jaka jest jego rola, każdy wie, o jaką stawkę idzie gra. Każdy bez większego zastanowienia po prostu się temu poddaje. Mogliśmy skończyć jak ci wyżej. To jest chyba najlepsze podsumowanie tego, jak nie Daniel Ricciardo, tylko Lando Norris podszedł do tej dzisiejszej rywalizacji. Zwycięstwo Daniela Ricciardo przeniosło obecne standardy sanitarne, które panują również w Formule 1, na zupełnie inny poziom. Jedno jest pewne, Norris nigdy więcej tego nie zrobi i to nie chodzi tylko o te kwestie czy walory smakowe, które dzisiaj dały taki ekspresyjny wyraz na podium, ale też o pewną umowę, którą panowie zawarli ze sobą już jakiś czas temu. Pierwsze podium, pierwsze wspólne podium to będzie okazja do wypicia z buta, ale na tym koniec. Jeden raz to i tak za dużo i to określenie idealnie też pasuje do sytuacji, w której Hamilton kolejny raz spotkał się z Verstappenem. Zanosiło się na to od dłuższego czasu, a kiedy się wydarzyło na Silverstone, wydawało się, że obaj panowie nieco zmienią podejście do ścigania i ten pierwszy zakręt, czy te pierwsze metry po starcie sugerowały, że Lewis Hamilton jest skory odpuścić. On przestrzelił szykanę, widząc, że Max nie zostawi mu nawet centymetra, ale tego już było za wiele. Kiedy drugi raz zdarzyła się taka sytuacja, to Lewis był tym, który zamykał, Max był tym, który szukał otwierającej się przed nim szansy. Skończyło się na tym, że tylne koło bolidu Maxa Verstappena przejechało i to dosłownie po głowie, po kasku Lewisa Hamiltona. Zdaniem Christiana Hornera tutaj zawsze jest ta medialna potyczka, zawsze jest ten medialny ping-pong. Było raczej pół na pół, co sugeruje, że Horner mógł czuć, że zbliża się kara. Toto Wolff posunął się dalej w tych swoich wypowiedziach medialnych, sugerując, że był to ze strony Maxa Verstappena taki typowy piłkarski faul taktyczny, kiedy ciągnie się rywala za koszulkę, by obaj się przewrócili. Tutaj właśnie o to chodziło. Max, czując, że po tym błędzie popełnionym w alei serwisowej, Christian Horner mówił, błąd ludzki zdarzył się temu, który zwykle spisuje się najlepiej. Max czuł, że to zwycięstwo, jeżeli przegra ten bezpośredni pojedynek, będzie należało do Lewisa Hamiltona. On będzie na straconej pozycji. Z kolei w ocenie sędziów to Max ponosi odpowiedzialność za to, co wydarzyło się dzisiaj na torze, choć sędziowie uznali, że ta luka tam była, Max zbyt późno rozpoczął ten swój manewr, czym doprowadził do kolizji. Oczywiście pojawia się też sugestia, że Lewis mógł pojechać nieco szerzej, co idealnie pasuje do tych wszystkich analiz, które do tej pory widzieliśmy, ale on miał prawo do tego, żeby zająć swoją własną linię wyścigową.
Jestem ciekaw Waszej oceny tej sytuacji. Moim zdaniem, gdyby było pół na pół, nikt by mocno nie krzyczał. W tej sytuacji sędziowie wyścigowi troszeczkę wkraczają w tą rywalizację między Hamiltonem a Verstappenem. No i nagrodzili Maxa Verstappena trzema pozycjami na starcie kolejnego wyścigu oraz dwoma punktami karnymi. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że gdyby nie ta tarka w szczycie zakrętu, pewnie byłoby inaczej, bo to właśnie samochód Maxa Verstappena podbity na tej tarce wylądował najpierw na kole Lewisa Hamiltona, a potem na jego głowie i na systemie Halo. Cała sytuacja mogłaby się zakończyć zupełnie inaczej, gdyby nie ta tarka. Cała sytuacja mogłaby się zakończyć również zupełnie inaczej, gdyby nie współczesne standardy bezpieczeństwa Formuły 1. Halo ponownie zrobiło swoją robotę. Ileż to razy osłuchaliśmy się, ile to tych londyńskich autobusów mogłoby utrzymać Halo. Na szczęście nie były to zmyślone opowieści. Dzisiaj kolejny raz ten system zrobił to, co do niego należało. Ten system potwierdził swoją wartość. Jeżeli odchodzić w to w dobrym stylu, myślę, że to najlepiej dzisiaj pasuje do osoby, do dyspozycji Valtteriego Bottasa. Wygrane kwalifikacje, wygrany sprint oraz podium przy starcie z końca stawki. Czego można chcieć więcej? To są słowa Valtteriego Bottasa. Bottas definitywnie jest jednym z bohaterów dzisiejszego wyścigu. Okoliczność na pewno pomogła, ale Finn maksymalnie wykorzystał dobrze zestrojony samochód i pokazał się z rewelacyjnej strony. Ten chłodny uśmiech w czasie oceny tej sytuacji między Hamiltonem a Verstappenem oraz stwierdzenie, że to on dziś wziął odpowiedzialność za zespół. Bardzo ciekawie dobrane słowa oraz dowiózł więcej punktów niż Red Bull na pewno dały mu jeszcze tą dodatkową satysfakcję, mimo że odchodzi, pokazuje, jaka jest jego prawdziwa wartość. Niewiele brakło, a to Red Bull miałby dzisiaj samochód na podium. Zabrakło chyba takiej trzeźwej oceny i szybkiej decyzji i ze strony zespołu, i ze strony samego kierowcy, bo takie sytuacje raczej są czarno-białe. Zdaniem Helmuta Marko doszło do jakiegoś nieporozumienia, bo kiedy zespół czekał na informację czy potwierdzenie ze strony sędziów wyścigowych, że Perez ma oddać pozycję, to doczekali się, ale kary ze strony sędziów wyścigowych tylko 5 sekund, ale w tym przypadku to 5 sekund okazało się bardzo kosztowne. Utrata podium, utrata cennych punktów, które mogą mieć ostatecznie znaczenie w tej klasyfikacji konstruktorów. Na koniec dzisiejszego wydania, bo na pewno nie jest to koniec analizy tego, co działo się w trakcie tego niedzielnego popołudnia, zostawiam Was z kolejnym pytaniem, jak na tle tego dzisiejszego pełnego wyścigu wyglądał ten wczorajszy sprint, zabawa w sprint, tak to sobie napisałem. Moim zdaniem ten sprint koło wyścigu nawet nie stał. A kolejne punkty Russella, dobre tempo Astona, mimo tego, że nie mieli dedykowanego pakietu na Monzę oraz polecenie zespołowe w Alfie Romeo, to tematy, których możecie spodziewać się, ale dopiero jutro. Tyle na dzisiaj. Dziękuję, że kolejny raz byliście ze mną. Duże emocje dzisiaj, na pewno będzie o czym rozmawiać również w kolejnych dniach. Dzisiaj Wam już zostawiam. Mówię Wam dobranoc i do zobaczenia w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku.